Witam Was serdecznie z apteki Andrzej, co dalej? Andrzej dzisiaj będzie jadł.
Pagkaon diha, ato bang dili?
What is this?
Homemade shawarma. <laughs>
Shawarmę będziemy jedli.
Look.
Upiekła takie placki. W środku jest mięsko oczywiście, które nam zostało z kiełbaski. No i nawet kot się tu na to patrzy. Także mamy dzisiaj shawarmę, taki ala kebab, nie? Taki polski <laughs> kebab.
Yeah.
Ala polski kebab. I będziemy sobie jedli taką wyżerkę.
That's meat from Krakow sausage.
Z krakowskiej sausage!
Yeah. <laughs> That's the left.
<laughs>
<laughs> That's the left of one ground pork oh, for Krakow sausage.
Yes, ground pork from Krakowski.
Yeah, and I make
Także z krakowskiej, kochani, jak nam przejdzie ten patent, to robimy
shawarma.
z krakowskiej.
<laughs>
<laughs> Pozdrawiamy serdecznie, bo ja się już nie mogę doczekać, żeby to zjeść. No, także nawet kot już u nas pęka ten kot. Kot już jest przy nadziei, już ostro, już lada dzień. No i tu mamy shawarmę.
Oh my god, <laughs> it's dripping in the back because we don't have a for cover in the back.
Dobra, kochani. Także co? Jemy sobie z krakowskiej, które nam zostało oczywiście mięsko. Pozdrawiam serdecznie, Andrzej i co dalej. No kochani, żeby to Andrzej jeszcze wiedział. Dziękuję wszystkim za komentarze. Jeśli piszecie jakieś komentarze, słuchajcie, powiem wam tak, na koniec odcinka może zrobię odcinek o pani Krysi restauracji. Jest niewesoła sytuacja. Dom Krystyny, dom, restauracja, mi się wydaje, całkiem przestanie istnieć.